Mohorowicz, dobra. Yo, yo. Pewnie w więzieniu jest. Ho, ho. Tak mi się zdaje. Że przeszedłem przez tekstury. Patrzcie. Pff. Lol. Dobra, wyjdźmy stąd. A tak chcę się z nim porozmawiać. Siemanko, stary.
Witaj. Cieszę się, że cię poznałem.
Witaj. Możesz mi mówić Iwan. Roboty mogą mnie nazywać Iwan Mohorowicz. Masz coś dla mnie? Jestem bardzo zajęty. Moi koledzy przynieśli mi interesującą próbkę.
Nie będę ci już przeszkadzać. Wrócę innym razem.
No i a okraść retora. Niepotrzebne. I to na razie. Chodź, retora? Dobra, mniejsza z tym. Chodźmy gdzieś dalej. Tu coś może będzie. Let's go, motherfucker. Hu, hu, hu. Chodźmy tutaj na przykład. Hu, hu, hu. Fajnie się tworzy ta mapka, tutaj widzimy. Come on, dobra.
Dlaczego się tutaj kręcisz bez celu? Kim jesteś?
Jestem nowym łowcą kolonii.
Bardzo dobrze. W takim razie mam dla ciebie zadanie. Przygotuj roztwór kwasowy z gruczołów biomutantów. Potrzebujemy go do eksperymentów. Schemat roztworu znajdziesz w terminalu. Ponadto będziesz potrzebował retort, które znajdziesz w laboratoriach geologicznych. Zapłacę ci za każdą retortę zawierającą roztwór. Pośpiesz się!
Dobra, spoko. Gdzie mam teraz terminal? U, biomutant. Lol. To jest Cyncerus, czy jakoś chuj wie. O, to jest Kankerus, a to jest jakiś inny. Pizdej, czy jakoś to było. O, te świnki. To większe coś. O, tu niebieskie, zielone widziałem. Ho, ho, ho. Dobra. Gdzie jest terminal? I look for a terminal. Uuu, ja tu widzę pojemniczek. Warty obejrzenia. Cyk. Dawaj, cyk, cyk. Yeah. Dobra, no szybciej. Dobra, pusty. Boże, ale zdzierstwo. Dobra, ja tu, o, tu będzie terminal.
A ktoś tu jest? Fizjolog Klaus. Jest. Roztwór kwasowy. Kopiuj. Raport numer 312. Ostatnie wyniki pokazały, że zwiększyła się moc i szybkość ataku potworów. Stały się bardziej agresywne. Udało się nam zapanować nad procesem mutacji, wytłumić geny recesowe i wzmocnić działanie genów determinujących wytrzymałość, agresywność i zdolność do reprodukcji. Zgodnie z szacunkami uda nam się osiągnąć planowane wyniki w ciągu wyznaczonego czasu. Po co oni robią więcej tych mutantów, jak wiedzą, że one są agresywne i w ogóle dziwne są te ludzie. Coś tutaj mamy. O, tu coś jest. O, fuck this shit. To pewnie mocne jest. O, tu coś jest. Dobra. Sprawdźmy, co tam możemy zrobić. Gdzie jest ten roztwór? O, możemy, złóż. Super. O man. Gdzie to mamy? Co to daje? Nic. Tylko ile tego mamy? Aż dwa, super. Dobra, idźże, idźże. No, come on, bitch. Pipirirapam. O, tam coś będzie, tam coś będzie, tu coś jest, jakiś kanister z czymś. O, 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 o. Yo. Takie pokoje mieszkalne, jak u tamtych. To jest tapeta, czy to jest tak jakby, czy to jest na zewnątrz? Takie coś. No spoko. Chyba to jest tapeta jakaś. Na tym niby oknie. Ale kit. Gdzie jest ten fizjolog? Tu jest chyba. Tu on się tak pałęta. To jest to? Alex.
Ostatnio udało nam się stworzyć nowy typ potwora.
Mhm. Ale ja nie tego szukam kolesia. Gdzie on jest? Czy on tam gdzieś poszedł? O Jezus, jak ścina trochę. To jest chyba on. Nie, Klaus. Boże święty, gdzie on jest?
Gdzie my tu mamy questy? Ma głodne stworzenie, to nie główny generator. Jaskinie. Peter. No tak, Peter. Peter. Sorry. Trzeba po angielsku się zwracać. No bo to jest Alex. A to jest jakaś pewnie Emma, Saremma, Ania, Anka. Kaszanka. Dobra. Kurwa. No idźże w bok. U, to jest pojemnik, a ja nie zauważyłem takiego skarbu. Dobra, otwieramy. Cyk, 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 cyk. Nie, cyk, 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 nie, cyk. Yeah, tak się otwiera. Dobra, co my tutaj mamy? O, mamy dwie fiolki. Dobra, jedną wezmę. Jedną. I stworzymy roztwór dla tego ciecia. Dobra. No nie mówcie, że on znów gdzieś zwiał. Boże. Znowu będę go szukać. Dobra, chodźże, chodźże. To jest Klaus. To jest Alex. I Peter. Yo, motherfucker.
Przyniosłem roztwór kwasowy.
Dobrze, daj mi to. Czy przyniosłeś mi roztwór?
Jeszcze nie.
No, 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 no przecież. No wszystko zabrał. Jaki cwaniak. Dobra, git. Trzeba było po jednej dawać. Ale spoko. Teraz przejdźmy się gdzieś dalej. Tu mam kurde jakiś <laughs> kontener. Dziwny. Ile to waży? 2 kilo. No, sporawo. Dobra, zapiszmy grę. Tu jakiś był koleś, pamiętam. Nie, tam był. Ale chodźmy może tutaj najpierw. Może tu coś będzie ciekawego.
Tiriti. Uuu, następna. Ta wieżyczka tutaj jest. Tu coś mamy. O! Pyk, pyk. Zmywacza nie chcę, bandaż chcę. Ty mnie chyba nie zaatakujesz. A tu zapiszę. Jak zaczną mnie atakować, to będzie krucho. O, strażnik, yo.
Co tam jest za tobą?
Szklarnie, ale cię nie przepuszczę.
Huhu, jaki fajny głosem, szklarnie, ale cię nie przepuszczę. No to fajnie. A ciekawe, co tamten pilnuje. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Yo, drzewka. Powinny być larwy na tych drzewkach. Byłoby super. O, tu jest jakiś kolo.
Co tam jest za tobą?
Nie możesz tam wejść. Pilnuję tego miejsca przed szaleńcami. No i przede wszystkim przed potworami.
Musi ich być mnóstwo.
Wystarczy, żeby cię zabić. Posłuchaj, stoję tutaj od dłuższego czasu. Prawie zapomniałem, jak brzmi głos drugiego człowieka. A zresztą, jeżeli znudziło ci się życie, mogę cię wpuścić. Ale musisz mi obiecać, że przyniesiesz mi coś interesującego. Mam wiele różnych przedmiotów i chętnie ci je sprzedam.
Pokaż, co masz na
Uhu. O, to ja tobie to sprzedam. Super. A nic ciekawego nie masz. Żeby wbijać tutaj śmiało, tak? Co tu? Aha, takie potworki tu są tylko. Dawaj. Teraz dajmy tego. Teraz cyk. Jeszcze raz. Uuu, naboje ma. Super. Naboje mi się właśnie przydadzą. O. Pyk. O, fuck this shit.
Haha. Dobra, giniesz. Ubycz, co to jest? Boże. Tak, bandaż. Nóż komandosa nie chcę. Chcę bandaż. Baterię, baterię, baterię. Baterię, bandaż. I wody na razie nie chcę. Super, oni mają kuszę. Ile mogę? Dobra. Kuszę wezmę później, tak to sprzedam ją. Dobra. O, jajka kankerusa, one właśnie się przydadzą nam do stworzenia takiej fajnej zupy. Gdzie jest ta zupa? O. No, garnków nie mam. Kit. O! Dawaj. O, fuck, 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 fuck. Ej. Dobra, to jest dziwne. Gdzie mam mój kij?